Panie i Panowie, szanowni goście dzisiejszej uroczystości, w imieniu samorządu gminy oraz własnym witam Państwa bardzo serdecznie na terenie kurpiowskiej gminy Baranowo. Witam Państwa w gościnnych progach Gminnego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji. Jako gospodarz gminy cieszę się, że zdecydowali się Państwo obchodzić swoje święto, swój jubileusz właśnie u nas. To dla nas duże wyzwanie, ale jeszcze większe wyróżnienie i ogromny zaszczyt. Cieszymy się, że możemy gościć w tym miejscu tak wiele zacnych gości, głównie kurpiów i kurpianek. Taka sytuacja nie zdarza się często, więc jest to dla nas tym bardziej przyjemne. Mamy nadzieję, że będziemy w stanie spełnić Państwa oczekiwania, Państwa wymagania. Mam nadzieję, że to miejsce uznacie za bardzo miłe i sympatyczne. Pamiętam, że poprzedni jubileusz Związku Kurpiów, zdaje się 15. urodziny, miały miejsce w Lelisie. Dzisiaj my mamy tę przyjemność. Szanowni Państwo, kończąc swoje króciutkie wystąpienie, życzę Państwu przede wszystkim owocnych obrad, życzę miłego pobytu i oczywiście samych pozytywnych wrażeń z pobytu na jubileuszu 20-lecia Związku Kurpiów zorganizowanym w Baranowie. Wszystkiego dobrego!
Panie prezesie, szanowni państwo, chciałem wszystkich bardzo serdecznie przywitać, ale najgoręcej chciałem przywitać obecnych tutaj współzałożycieli, właśnie te osoby, które utworzyły Związek Kurpiów przed 20 laty, a więc myślę, że to był dobry pomysł, strzał w dziesiątkę, skoro po 20 latach związek istnieje dalej, okrzepł w siłę i wykonuje zadania, które właściwie zostały przed 20 laty nakreślone. Chciałem życzyć Związkowi Kurpiów, żeby dalej integrował i jednoczył wszystkich Kurpiów na terenie powiatu ostrołęckiego, także na terenie powiatu łomżyńskiego, przasnyskiego, na terenie Warmii i Mazur, na terenie całego kraju oraz Kurpiów rozsianych po całym świecie, także w Stanach Zjednoczonych. Chciałem życzyć również wielu twórczych pomysłów, żeby cały czas udawało się je realizować, no i jak najwięcej osób, które będą czuły się kurpiami, które będą chciały schodzić w stroju kurpiowskim, które będą chciały naśladować tradycje naszych przodków, bo naśladowanie tradycji i nowoczesność nie stoi sobą w sprzeczności, a więc można kultywować tradycję i jednocześnie być nowoczesnym. To udowodnili nasi rolnicy z terenu powiatu ostrołęckiego, ale udowodniły także zakłady przetwórcze, które są na europejskim i światowym poziomie, a też po prostu wspomagają właśnie tą działalność regionalną. Życzę Państwu wszystkiego najlepszego, a Związkowi Kurpiów kolejnych okrągłych rocznic, a na pewno setnej. Wszystkiego najlepszego.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo dziękuję za tak liczne przybycie. Osobiście bardzo się cieszę, że dwudziestolecie Związku Kurpiów możemy świętować w mojej rodzinnej gminie. Panie wójcie, pani dyrektor GOK-u i pozostali gospodarze tej gminy, bardzo Wam za to dziękuję. Życzę miłego wieczoru.
Dziękujemy pięknie. Czyli nasza